Brawo 6. Wchodzimy do ogrodu na tyłach. Brawo 6, tu Alfa 2. Wchodzimy w zachodnią alejkę. Zrozumiano. Brawo 6, wchodzimy do środka.
Zostawię czajnik.
Cicho.
Nawiązujemy kontakt z grupą ultranacjonalistów. Zajmą się działaniami na wschodzie po atakach.
Bierzcie salon.
Są tutaj!
Taki mamy rozkaz.
Nawiązujemy kontakt z grupą ultranacjonalistów. Zajmą się działaniami na wschodzie po atakach.
Bierzcie salon.
Zaufaj wilkowi.
Ufam mu, ale operacja nie powiodła się, więc
Powiodła się.
Nasi martwi bracia o to za...
Rozwal ich.
Są tutaj!
Zabezpieczone.
Alfa 3. Wchodzę przez drzwi frontowe. Brawo 6, idę na pierwsze piętro.
Co ty robisz? Zamknij się, rób co mówię! Co mam robić? Schowaj się w łazience, łap na strzelbę! Stój przede mną, rozumiesz? Zamknij kurwa drzwi!
Przeciwnik oberwał.
Cele za drzwiami.
Dwóch wrogów dostało.
Zrozumiano.
Upewnij się, że piętro jest czyste.
Oczyść to piętro.
Pierdol się!
Zabezpiecz to piętro.
Pierwsze piętro zabezpieczone.
Do mnie. Schody. Zbiórka. Brawo 6. Przechodzę na drugie piętro.
Za drzwiami!
3-1, rusz dupę, już! Przyjęto. W ruchu. Oczyść pokój. Do środka, już!
Za drzwiami!
Dawaj się skok. 3-1, rusz dupę, już! Przyjęto. W ruchu. Do środka, już!
Za drzwiami!
Przyjęto! W ruchu!
Chcecie więcej?
Sypialnia czysta.
Zabezpiecz piętro.
Piętro czyste.
Zbiórka przy schodach. Do schodów, jazda! Brawo 6, przechodzę na trzecie piętro. Uwaga na cywili.
Ręce do góry, już!
Nie ruszaj się!
Zabezpiecz ich i ucisz dzieciaka.
Zabezpiecz piętro. Zabezpiecz piętro. Zabezpiecz piętro.
Zabezpiecz piętro.
Zabezpieczone.
Drugie piętro, idź przodem. Zostało nam ostatnie piętro, sierżancie. Zajmijmy ostatnie piętro. Zostało jedno piętro, sierżancie.
Zamknięte.
Spróbuj wziąć ich żywcem.
Gleba na ziemię!
Nie strzelać! Nie strzelać, proszę! Chcieli mnie zabić!
Nie ruszaj się!
Zamknęli mnie tu!
Zdejmij ją.
Powiedziałem stój!
Czysto.
Wszystkie drużyny, budynek zabezpieczony, rozpocząć przeszukiwanie.
Zrozumiano, szefie.
Przyjąłem.
Przeszukać budynek, sierżancie. Zobaczmy, co znajdziemy.
O, kurwa mać. Sięgała po pieprzony detonator.
Dobrze, że ją skasowaliśmy.
To była dobra decyzja, ser.
No jasne. Wiemy, gdzie jest wilk.
Strych domu Al-Qatali okazał się żyłą złota. Wygląda na to, że znaleźliśmy wilka. Dzięki historii połączeń z laptopa udało nam się namierzyć szpital Ramaza w Urzikstanie, w którym prawdopodobnie zaszył się dowódca Al-Qatali. Farah i jej ludzie będą monitorować aktywność terrorystów w szpitalu, a Marines przygotują się do wkroczenia do obiektu. Echo 3-1 zatrzyma wilka i przesłuchamy go w sprawie skradzionego rosyjskiego gazu.
Pani komendant, Al-Qatala otworzyła ogień w szpitalu. Chwilowo panuje cisza.
Zrozumiano. Informuj nas na bieżąco. Moi żołnierze potwierdzają, że szpital jest oblężony. Al-Qatala wykorzystuje cywilów jako żywe tarcze. Kogoś chronią.
Lub coś.
Im więcej się dowiemy.
Czysto, siostro.
Hadir to mój najlepszy snajper. Możesz na nim polegać. I na moich żołnierzach.
Marines chcą dorwać wroga. Oni będą dowodzić atakiem.
Powiedziałam, że ci pomożemy.
I dotrzymujesz słowa.
Nie robię tego, żeby dotrzymać słowa. Ci, którzy najechali ten kraj, nie dbają o ludzkie życie. Gaz zabija wszystko. Nawet żywność w naszych ogrodach. Ten, kto używa takiej taktyki, jest wrogiem.
Bez wyjątków?
Bez. Al-Qatala zhańbiła honor mego ludu. Płacimy wysoką cenę za ich zbrodnie. Wilka musi spotkać kara.
Zabiorę cię do ambasady, żeby przekazać go Price'owi.
A ty? Gdzie pójdziesz, kiedy będzie po wszystkim?
Tam, gdzie mnie wyślą.
Nie masz wyboru.
Nie do końca.
Odpocznij. Jutro wielki dzień.
A ty i twoi żołnierze?
Będziemy tu do wschodu.
Zajmę niekryty róg.
Szpital jest na końcu drogi.
Pół kilometra.
Pójdę razem z Marines.
Echo 3-1.
Sierżant Griggs.
Zgadza się.
Mówcie mi Alex.
Nie możemy zabrać miejscowych. Odgórna decyzja. Karim?
Tak.
Dajesz popalić tym Rosjanom.
Dzielimy przyjaciół i wrogów.
Powodzenia.
Widzimy się niedługo.
Ruszamy, Alex. Ogary piekieł! Czas narobić jebanego dymu! W tym obszarze znajduje się wiele celów. Obserwujcie okna. Ci dobrzy wyglądają tu jak ci źli. Wszystko się popieprzyło. Ogarnij się, Alex.